Buenas, witam Cię serdecznie na hiszpański Zapytaj Poliglotę. To nagranie z serii Un momento, por favor i wyjaśnię Ci w nim, jak po hiszpańsku powiedzieć ze mną, z Tobą, z nimi. Zapraszam. Gdy chcemy powiedzieć po hiszpańsku, że z kimś idziemy, albo z kimś jesteśmy, albo z kimś coś robimy, to nasze polskie z przetłumaczymy na hiszpańskie con. Powiemy na przykład con ella, z nią, con él, z nim, con usted, z panem, z panią, lub w liczbie mnogiej con nosotros, z nami, con nosotras, z nami, jeśli chodzi o grupę samych kobiet, con vosotros, z wami, con vosotras, z wami, z grupą kobiet, lub con ellos, z nimi, con ellas, z nimi, con ustedes, z państwem. Natomiast jak powiedzieć ze mną, z tobą albo ze sobą? Conmigo znaczy ze mną. Zapytamy na przykład ¿vas conmigo al cine? Idziesz ze mną do kina? Albo puedes contar conmigo. Możesz na mnie liczyć. Contigo znaczy z tobą. Powiemy na przykład voy de compras contigo. Idę na zakupy z tobą. Albo quiero hablar contigo. Chcę porozmawiać z tobą. Consigo znaczy ze sobą. Na przykład ella siempre lleva consigo el móvil. Ona zawsze nosi ze sobą telefon komórkowy. Chcesz nauczyć się języka hiszpańskiego szybko i skutecznie? Zapisz się na intensywny kurs od podstaw hiszpański w trzy miesiące. Zajęcia odbywają się dwa razy w tygodniu, a do tego otrzymasz pakiet dodatkowych materiałów jak gotowe notatki, audio nagrane przez Hiszpanów, fiszki w aplikacji, wideo z każdej lekcji oraz stały kontakt w grupie. Link jest w opisie tego nagrania. Z samą sobą w języku hiszpańskim w rodzaju żeńskim to consigo misma. Z samym sobą w rodzaju męskim to po hiszpańsku consigo mismo. Ze mną samą po hiszpańsku w rodzaju żeńskim to conmigo misma. Natomiast ze mną samym w języku hiszpańskim w rodzaju męskim to conmigo mismo. Z tobą samą w języku hiszpańskim w rodzaju żeńskim to contigo misma. Z tobą samym w języku hiszpańskim w rodzaju męskim to contigo mismo. Obserwuj hiszpański Zapytaj Poliglotę na YouTubie, Facebooku i Instagramie, gdzie codziennie publikuję ciekawe i przydatne zwroty. Nos vemos pronto!